Hej, witajcie w kolejnym odcinku i dzisiaj chciałbym wam pokazać jedną, a właściwie dwie bitewki. Nie wiem, czy w jednym odcinku, czy też podzielę to ponownie na dwa, ponieważ ta bitwa będzie dosyć długawa. Obydwie są na E B R-ze. Jedna, tak teraz zobaczcie, to będzie fajna, dynamiczna, może nawet rzec, że agresywna gra na E B R-ze, na malinówce. Druga to będzie, e, można powiedzieć, że szalony pasyw e, na murowance z fajnym wynikiem. E, Ta bitwa będzie dla mnie wyjątkowa swego rodzaju, ponieważ y, zrobiłem y, rekord y, wyświeceń. Jeszcze nigdy nie miałem powyżej dziesięciu tysięcy uszkodzeń, a przynajmniej nie pamiętam. Y, więc, y, więc zdecydowałem się, że to pokażę, w szczególności, że jest całkiem fajna. Y, tryb to jest ranking, rankingówka, więc dlatego pojechałem tak agresywnie. Zaświeciłem tutaj y, na środku mapy, y, żeby dostać, wiadomo, a przede wszystkim doświadczenie roli za pierwsze wyświecenie. No jak widzicie teraz już na moim hitlogu, to było całkiem opłacalne. Opłacalne. Co prawda przyjąłem jeden strzał, ale nie dość, że sam dostałem dwa tysiące trzysta uszkodzeń, dostałem dodatkowo, dodatkową asystę roli za e, doświadczenie roli za z, zniszczenie po moim spocie Leoparda, no i dzięki temu już było jeden zero. W tym momencie jest już dwa do jednego, nasz S V P ginie, ale za to e, K dziewięć jeden gdzieś tam się ulał, udało mi się go spotnąć, dostałem asystę, gdzieś tam strzeliłem, więc dodatkowy jeszcze exp wpada, już trzy tysiące uszkodzeń. No i tak naprawdę co, teraz standardowa gra E B R-em, czyli gdzieś tam próbowanie zaświecić mm, pojazdów i granie oczywiście po, pod teammate. Trafiły mi się naprawdę ogarnięty, e, fajny teamek, że co ja wyświeciłem, to oni strzelali, e, więc to też trzeba przyznać. Mm, teraz niestety artyleria i tutaj robię bardzo, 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 bardzo poważny błąd, a mianowicie na ogłuszeniu e, wjeżdżam sobie w obióz krzaka, także e, obrywam. Na szczęście tylko jedną peskę, gdzieś tam mój team e, spłaca ten mój błąd. No wiadomo, że na E B R-ze tracenie H P w ogóle jest e, bardzo, bardzo bolesne, e, bo tych H P-ków nie mamy dużo na start. No ale się udało jakoś uciec, jeszcze czterysta, czterysta pięćdziesiąt mam, więc praktycznie od każdego, no w większości pojazdów mogę jedną peskę przyjąć, więc nie jest jeszcze tragicznie. Prawie pięć tysięcy spota, mm, trzysta uszkodzeń, no i ja tutaj dalej próbuję. Próbuję jakoś bardzo defensywnie tutaj te kółka robić, e, no żeby po prostu nie przyjąć już peski, bo nie mogę sobie na to pozwolić. Dostaję spota, więc oczywiście nie, nie ro-, nie robię w tej sytuacji, nie róbcie w tej sytuacji jeszcze więcej kółek, ponieważ oczywiście widzą was i mogą przez to strzelić. Tak, mając spota po prostu uciekam od prawej do lewej, e, wiosłuję kadłubem, żeby nie oberwać pestki, mm, i ewentualnie utrudnić artylerii strzał.
I zmieniam flankę, widzę, że tam już nic nie zrobię. Oni mnie widzą, ja ich nie widzę, ponieważ stoją w krzakach, więc zdecydowanie dobrą opcją jest zagranie po prostu prawej strony, w szczególności, że tam bazie prawej nic nie ma i będę w stanie na przykład spotować tą półeczkę na F siedem, gdzie oczywiście są praktycznie zawsze jacyś kamperzy, więc no to im pozwoli robić dalej uszkodzenia po asyście. Tutaj zapuszczam się agresywnie, mój team Progetto podjechał do tych domków, nikogo nie zobaczył, to stwierdziłem, że zagram agresywnie, no i właśnie tak się dzieje. W tym momencie zobaczcie, że ten dwa sześć osiem obrywa naprawdę bardzo ładnie od teamu, tysiąc pięćset, tysiąc czterysta asysty. Teraz ten Progetto jeszcze tam stał, dwa sześć osiem cały czas dostaje jakieś damage, teraz niestety już nie po mojej asyście, ponieważ to nie ja go spotowałem, ale chcę mieć doświadczenie roli za zniszczenie go po moim spocie, więc podjeżdżam agresywnie, teraz zniknął. <laughs> Teraz gram naprawdę bardzo ryzykownie, no tak jak mówię, no chcę mieć to doświadczenie, artyleria kończy sześć i pół tysiąca, e, asysty już na moim koncie, gdzieś tam U D S e, próbuję zaj-, zająć tą ten pla-, e, patelnię, o, pod healem, brakowało mi tego słowa. Teraz gdzieś ten czterysta trzydzieści U za tym młynem e, na kapie próbuje coś zrobić. Wiadomo, odbijać tą flankę, no bo już tak naprawdę przeciwnicy byliby zamknięci. Przez to moje Progetto nie może tam spuszować, Leopard na ogrysku. Mm, ja decyduję się teraz zagrać tą stronę. E, zobaczcie, że widzę, moi wszyscy są w lesie na kampie. Oni za chwilę najprawdopodobniej będą zjeżdżać z hilla, więc tu pomyślałem i e, stwierdziłem, że zajmę sobie po prostu tutaj pasywka na, na tej górce, po to, żeby właśnie czołgi wychylające się na hillu, tak jak na przykład ten T pięćdziesiąt siedem Heavy, albo zjeżdżające w dół, tak jak za chwilę czterysta trzydzieści U, właśnie spotować pod mój team, pod artylerię. Mam dwie artylerie, które są dosyć ogarnięte. Jest to już pierwsza dywizja, więc ta najlepsza, znaczy najlepsza, ta najwyższa, więc teoretycznie no ci gracze powinni coś tam ogarniać, no i rzeczywiście tak się dzieje, no U K wyjecha-, wyjeżdża, dostał, ja w tym momencie, zobaczcie, ładuję hachełka, hechełka, hachełka, bo widzę, że ma siedemdziesiąt H P, za P C R-ów nie mam szans go przejść, chociaż od boku byłoby, yy, myślę, że zrobiłbym to bez problemu, yy, no hitem wiadomo, to różnie może być, więc hechełek najbezpieczniejszy, dobiłem go, niestety dostałem spota yy, przez tego Udesa, który podjechał. No ale E B R jest na szczęście na tyle szybki, że gdzieś tam po prostu uciekam i dalej próbuję e, świecić, gdzieś krążyć, mm, świecić w tym momencie e, widzę, że ich E B R ma trzysta H P, jest na jeden strzał, no muszę go zniszczyć, to jest mój tak naprawdę teraz obecny priorytet, no bo mm, przez tego E B R-a tak naprawdę nie mogę sobie pozwolić na więcej, ponieważ on mnie może łatwo gdzieś skontrować, wyświecić i to jest właśnie taki mój cel. Tu może przyspieszę, bo w sumie będzie sporo jeżdżenia. No właśnie, teraz ten E B R niszczy moje Progetto, no jak gdzieś tutaj próbuję peskę wcisnąć, niestety się nie udało.
No i myślę sobie, że on by, on będzie próbował tędy przejechać. No raczej nie pra-, mało prawdopodobne, widząc, że ja bym tak nie jechał, widząc, że y, o, ja jestem na jeden strzał, przeciwnik na dwa strzały, y, no to raczej szans na to nie ma, żeby z nim wygrać. No ale założyłem wariant, że mógł takie coś zrobić i że może tędy przyjechać. Dlatego za-, wziąłem krzaka, jakiegoś zio-, za-, zająłem, żeby go wyświecić po prostu na dojeździe. No niestety tak się nie dzieje, zobaczcie, teraz próbuję te, zmieniać te krzaki, szukać go. Niestety teraz ten naprzeciwko mnie zasłania, y, więc stwierdzam, że już trochę za dużo czasu na tym straciłem. Nie udało się, trudno. Mm, no i teraz właśnie zaczyna się podjazd przeciwników i rozbijanie tak naprawdę w tym momencie naszej kampy. Widzę gdzieś tego S T B-czka. Y, tu niestety bardzo niefartowny strzał, trzysta dwanaście przy alfie, trzysta dziewięćdziesiąt, no jedenaście H P musiało mu zostać. Ale na spokojnie ładuję H E K, on w ogóle nawet nie patrzy, więc po prostu zatrzymałem się na chwilę, y, przycelowałem prędziutko, y, teraz już obrót. osiem tysięcy asysty na moim koncie, prawie tysiąc, y, damage'a i jadę dalej, szukam dalej mm, szansy, żeby coś zrobić, czyli albo świecić pod artylerię, pod team, albo robić damage. Cały czas gdzieś się obawiałem tej strony, że ten E B R może gdzieś tu przyjechać. On się okazało, że ulał się po prostu, nasi go zdjęli i to była bardzo dobra informacja dla mnie. W tym momencie jest już dziewięć do dziewięciu. Yy, no i tak naprawdę już wiem, że mogę sobie pozwolić na więcej. Mm, mamy stratę H P czterysta czterdzieści względem przeciwników, ale nie oszukujmy się, że to jest praktycznie jeden strzał, więc nic strasznego. Teraz to, e, Progetto gdzieś tam na dojeździe spotnąłem, no właśnie po to, żeby artylerie mogły teraz pracować. E, nasze Progetto drugie, zauważcie, że, e, że teraz zajmuje heala i tego kran... Sorry bardzo. E, teraz zauważcie, że Progetto zajmuje heala i będzie próbowało tego Kranwagna zniszczyć. No wiadomo, żeby też mieć kontrolę mapy, nie możemy się zamykać w jednym kwadracie. Mm, na początku stwierdziłem, że dobra, może mu pomogę, może zaświecę tą stronę, mm, ale ostatecznie, e, tutaj ten, e, dwa sześć siedem napisał we need spot on Progetto, so, e, więc zdecydowałem po prostu, że pojadę świecić to i rzeczywiście to był dobry pomysł, bo gdyby on pojechał mm, zbyt agresywnie, mógłby wyświecić cały nasz lasek i byłoby po grze. A tak to zauważcie, że mam sztrica, mam dwie arty szybkostrzelne, więc mogę po prostu sobie go, e, zaświecić, e, na dojeździe, licząc na to, że moi zrobią damage. Progetto to widzi nasze, ustawia się również na snajpie. No ja tutaj próbuję bardzo defensywnie, e, jakoś próbować go spotnąć. Wiem, że nie mogę go dopuścić za blisko bazy, Ale też nie mogę wyjechać zbyt agresywnie, bo ten S T B ma na mnie crossa. I na początku chciałem zająć tamte krzaki, ale niestety ten S T B mnie wypchnął i nie mogłem tego zrobić, od którego właśnie dostaję spota. Więc stwierdzam, że najlepszą metodą w obecnej chwili będzie po prostu zajęcie pasywa. Yy, nie będzie to najlepszy pasyw, ponieważ zobaczcie, że na tej górce, mm, no niestety ona jest na tyle nisko, że nie zobaczę tam, w, tam jest jakby takie zniżenie terenu i po prostu tego nie zobaczę i to jest trochę słabe. No ale teraz na szczęście to Progetto wyjeżdża, S T B też raszuje, zobaczcie, że wszyscy naraz, jak gdzieś tutaj peskę dobijam, pewna ręka, yy, i kolejna asysta roli. Mm, to Progetto właśnie teraz jedzie tam po moim spocie cały czas, artyleria obydwie strzeliły, no trzysta, nie oszukujmy się, że yy, nie ma, bez wiadomo jakiś, nie wiadomo jakiego, yy, nie wiadomo jaka liczba, ale zawsze te trzysta jeden strzał yy, mniej trzeba będzie oddać, osiem tysięcy pięćset asysty, ja tutaj dalej zajmuję tego krzaka, licząc, że on wyjedzie. Yy, no teraz widząc, że moi się przestawili, yy, też również się przestawiam, właściwie po prostu objadę yy, tych przeciwników, yy, pojadę po, po artylerię, tak jak teraz to Progetto nasze pojechało, jedno zniszczyło. Yy, ja tutaj po prostu pojadę z tym yy, środkiem, wiadomo, żeby yy, zniszczyć ewentualnie drugą artylerię, wyświecić, zobaczyć jakąś rotację, mm, która właśnie nastąpiła. Zobaczcie, to Progetto tutaj zrotowało. Ja w sumie nie wiem, czy dostałem spota. Nie, nie dostałem spota, więc mogłem tu pozwolić. Zatrzymałem się na środku, pyk, Haechan, dobicie, jeszcze jakaś asysta za to wpadła, więc całkiem mm, okej. No dwa Progetta, nie oszukujmy się, że to jest już raczej bitewka mm, przegrana. Teraz ten Mariusz gdzieś w krzaku do mnie strzela. Zobaczcie, teraz ładny strzał mi wchodzi, wziąłem poprawkę. Zobaczcie, że jak jechałem, to celowałem trochę bardziej w tą stronę i dzięki temu ten pocisk wszedł. No i teraz już przejdźmy do podsumowania. Tak jak mówiłem, jeszcze chyba nigdy nie udało mi się osiągnąć dziesięć tysięcy asysty. Tu na szczęście weszło coś po blindzie i dzięki temu przekroczyłem tę magiczną, tą magiczną wartość. Mm, Nie ma żadnych odznak, ponieważ tak jak powiedziałem, to był ranked. Zobaczcie, że tysiąc czterysta bazowego expa, dziewięćset, następna osoba po mnie cztery fragi, tysiąc siedemset dwadzieścia demaszku. I mimo konta premium na minus jestem, no ale taki urok grania E B R-em na racjach, goldzie i e, tym podobne. Bitewka uważam, że całkiem ciekawa, e, fajnie, fajnie udało mi się to zagrać, nie ukrywam, że team też miałem fajny, Powtarzam, fajny, fajny, no ale wiecie, o co chodzi, że team naprawdę był dobry, że ja świeciłem, oni zdążyli i dali bardzo dobry przestrzał na, na przejeździe na początku bitwy, później gdzieś naprawdę bardzo mnie wspierali i ogarnęli temat, więc to jest mm, bardzo dobra sprawa. Mapka też siadła, praktycznie najlepsza e, mapa, jeśli chodzi o E B R, a tak, tak jak Prochorówka, Redshire, to jest na pewno taka mapka w topce i to praktycznie każda bitwa na tej mapie, trochę bardziej ogarnięty team i można fajne, fajne naprawdę e, wyniki kręcić. Mm, to by było na tyle, tak jak mówię, zobaczę, czy połączę jeszcze drugą bitwę e, z tą, czy nie. E, muszę zobaczyć, jak to czasowo wyszło. No i do usłyszenia następnym razem. Cześć! Witam ponownie, znowu bitewka na E B R sto pięć. Znowu z rankingówki, tym razem jednak Murovanka, czyli też bardzo fajna mapa pod lighty, mm, wszelkiego typu. Mm, no ale ja tak jak powiedziałem wcześniej, E B R, tak jak już widzicie, e, ranked, czyli e, albo lewo, albo prawo praktycznie. E, tutaj zawsze bitwa wygląda tak, że team jedzie albo w jedną stronę, albo w drugą. No ale ja standardowo zazwyczaj gram E B R-em agresywne otwarcie, żeby dostać właśnie tą asy, do, doświadczenie roli. Zobaczcie, że wyświeciłem praktycznie cały team, e, więc no już trochę tego wpadło. Teraz tylko jadę już na drugą stronę, zrobić rundkę, może, może kogoś jeszcze tam się uda. Zobaczcie, że jakiś łuk jeszcze, jakieś te deki pojedyncze, więc e, może coś jeszcze się uda. Mm, no ale tu ewidentnie nikogo nie ma. I teraz już powinienem stąd uciekać, jednak ja zostałem, jeszcze chciałem peskę temu E B R-owi wklepać, niestety się mm, już mi nie udało, ja za to oberwałem od niego. No i w sumie taka, nie oszukujmy się, że początek bardzo słaby, bo tylko trzysta asysty, straciłem trzysta H P, mm, więc no bardzo, bardzo, bardzo słabo. Teraz widząc ustawienie mojego teamu i to, co robi przeciwnik, doszedłem do wniosku, że zaraz, zaraz ja powinienem zająć jakiegoś tam pasywa, oni za chwilę będą wyjeżdżać. No i właśnie, na początku gdzieś otwarcie, bo myślałem, że będę to aktywnie spotował, ale później stwierdziłem, że mam jeszcze sporo czasu, oni dopiero jadą i zajmę jakiegoś pasywa, takiego wiecie, z jajem. Nietypowy krzak, tutaj znalazłem jakieś drzewa, więc je jeszcze trochę połamałem. Starałem się ustawić i znaleźć takie krzaki, że no mógł się cały schować, co raczej oczywiste. Mm, tutaj z fajnych kandydatów. Teraz to Progetto mnie jeszcze nie zobaczyło, ponieważ byłem za krzakiem, upewniłem się. Mm, no i teraz tak naprawdę e, <laughs> zobaczcie ten krzaczek, że praktycznie E B R się idealnie w niego mieści. Mm, tutaj taka uwaga, że owszem wystaje mi opona i kawałek tej, e, tego koła, ale to nie ma znaczenia, ponieważ tutaj nie ma żadnego punktu spot-, spotującego, no i dzięki temu mnie nie zobaczą, a cała reszta, czyli jarzmo, dolna płyta jest schowana z, w krzaku. E, to co widać tutaj, że jestem dzięki temu bezpieczny.
No i tak naprawdę można przyspieszyć teraz, bo, bo już się spodziewacie, jak to będzie wyglądało. Zobaczcie, że widzę tutaj wszystko to jak na patelni, po prostu dla mnie jest piękny spociszek. I mój team teraz jedyne co to musi stać z tyłu, kampić artylerię, ewidentnie z gó-, ewentualnie z góry strzelać. No i zobaczcie, że naprawdę no piękne, e, piękny spot. Oni nie wiedzą w ogóle, co się dzieje, skąd mają spota. E, no to, to mnie naprawdę śmieszy, taka wiecie, mm, no niewiedza, czy też po prostu mm, no taka sytuacja <laughs> mnie naprawdę bardzo śmieszy. E, no zobaczcie, że cały czas tutaj te, oni są po spocie moim. Artyleria bije, ja wezmę to przyspieszę, bo w sumie no nic ciekawego się nie dzieje. To w sumie w ramach takiej ciekawostki chciałem wam pokazać e, takiego krzaczka. E, no zobaczcie, że tu wszystko, no wszystko po prostu widzę. Oni się tego za nic nie spodziewają. Już pięć tysięcy, ponad pięć tysięcy asysty na moim koncie. Mm, zobaczcie, że naprawdę no wszystko widać stąd, i te, te centrum, i ten lasek, i całą tą patelnię. Oni już zrezygnowali, nie mają pomysłu, skąd dostawali spota. Gdzieś tam mm, uciekają stąd i teraz naprawdę tak naprawdę pozostaje mi e, w dobry moment, wyczekać na dobry moment i, i wyjechać z pasywa, tak? No teraz tutaj jakieś jeszcze y, asystę dostaję, gdzieś ten Udes jeszcze został, tu na szczęście Arta go strzeliła tak, że jest dla mnie na strzał. Mm, The Grill jeszcze dojechał, tutaj z tym grillem będzie śmiesznie, zobaczcie, że on czeka, zniknie, ale no halo, halo, tutaj mam pasywa, widzę cię do, doskonale, więc tutaj <laughs> też śmiesznie było, kusiło mnie, żeby strzelić, ale, ale nie mogłem, wiadomo. Teraz artyleria kończy Udesa i w sumie cały czas byłem zaniepokojony, czy wygramy tą bitwę, bo zobaczcie, że, że tak naprawdę nie jest kolorowo, mamy dwa tysiące straty i tu zaspoileruję, że niestety, ale przegramy. No w sumie co już widać po minimapie, że nasi są praktycznie zamknięci i tam jeden kran, kran pomyślał o zajęciu mapy. E, Gdzieś tam poszedł od moich push, ale nie zajęli do końca tej strony, nie zajęli. Zobaczcie, że ich przeciwnicy byli tu ustawieni. Gdyby zajęli tego crossa tu, to bez, byśmy bez problemu, myślę, że to wygrali. No niestety tego nie zrobili. No i przez to Przez to dosyć mocno teraz przegrywamy cztery do ośmiu. Co prawda H P-kowo tylko tysiąc, to teraz trzy tysiące, gdzieś tam mi się nie odświeżyło. No ale ja już mam osiem tysięcy siedemset, więc w sumie wynik dobry. Mimo tego, że przegranej, przegrana bitwa, to na pewno już będę na topie. O to byłem spokojny, no bo taki, raczej taki wynik te top miejsce na pewno nam daje. Teraz dobiłem z H E K Łuka, miałem go oczywiście gotowego na grilla, ale się udało Łuka dobić, więc jak najbardziej w porządku. Wiadomo, że fragi są bardzo cenne, bo to jest oczywiście doświadczenie. Teraz ten grill, strzał niestety w gąskę. Mm, w sumie niepotrzebny ten hike, bo i tak był dla mnie na dwa strzały, więc w sumie lepiej było A P C R-em strzelać. No ale teraz już widząc, ile ma H P, ładuję A P C R-a, żeby był pewny strzał. No niestety tutaj przyjąłem peskę kompletnie niepotrzebnie. Mm, widzę, że już nie ma co ratować bazy.
Nie ma na to szans, więc po prostu stwierdziłem, że, że pojadę po artę. Gdzieś tam jeszcze krana próbowałem zniszczyć, niestety mi się nie udało. On gdzieś się schował, no i teraz tak naprawdę, no tak jak powiedziałem, liczę, że jeszcze mogę jakiś tam frag, jeszcze jakiś tam damage zrobić i po prostu yy, pojechać na tyły wroga i tą artylerię zniszczyć. Teraz Haechan, ciekawe, że mi to yy, kompletnie nie wylosowało. Yy, to już lepiej byłoby strzelić z A P C R K. Tą artę gdzieś tam próbuję wmanewrować, udało się, dobijam. Nie oszukujmy się, że to nie było jakoś bardzo trudne. Mm, teraz dwa sześć jeden strzeliło, wiem, że muszę po prostu jechać szybko, yy, bo ono ładuje, gdzieś tam się wyświeciło, ja próbuję gdzieś strzelić, niestety nie weszło. Ale jadę dalej, myślę sobie, no dobra, kto może być przy arcie, wszyscy są tam, więc jadę do końca, jadę twardo po artylerię, ale tutaj na niespodzianka i teraz, <laughs> zobaczcie, Ninja Ubot wrócił z kapa, żeby mnie zniszczyć i niestety, ale moja bitwa się skończyła. Przejdźmy do podsumowania. Tak jak mówiłem, bitwa raczej jakoś niesamowita nie była. Raczej traktuje się to jako w takie ciekawostka. Nie wiem, czy wiedzieliście, że tam w ogóle się da pasywa ustawić jakiegoś fajnego E B R-em, czy nie. To był pierwszy raz i nie znałem tych krzaków w ogóle, gdzieś tam, wiadomo, na szybko zobaczyłem, znalazłem, stwierdziłem, że się zmieszczę i się udało. No, wydaje mi się, że bitewka fajna, co prawda przegrana, ale mm, pasyw na pewno dobry, czy to na jakieś natarcia C W, klanówki, randomy. Myślę, że się przyda, widzieliście, jak jest ładny spot, więc to może być warta uwagi pozycja. No, osiem tysięcy osiemset asysty, więc bardzo ładny wynik, tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt osiem y, uszkodzeń, trzy fragi, siedem osiemset prawie bazowego expa, po mnie druga osoba pięćset, więc różnica całkiem spora. No oczywiście to był ranked, więc dostałem, yy, dostałem ten chevron i mimo konta premium minus dwadzieścia dwa tysiące. To by było na tyle, dziękuję za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!
W moim ogródeczku rośnie różyczka, napój mi Maniusiu mego konicka. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo mnie chce młoda. Na, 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 na.